Dla mnie Małgorzata Braunek jest, jest moją mamą <laughs> przede wszystkim. I jako, jako moja mama wydaje mi się taką osobą bardzo zabieganą. Właściwie zawsze jest zajęta i tak mi się zawsze kojarzyła, mimo tego, że jak ja się urodziłam i potem dorastałam, to, to już nie była aktorką w takim pełnym wymiarze, tylko bardziej ją kojarzyłam jako buddystkę. Ale jest taką osobą faktycznie bardzo aktywną i energetyczną. Lubi się uśmiechać. Bardzo jest emocjonalna i dużo przeżywa i bierze do siebie. Jest otwarta. Ja ją kojarzę z taką, taką osobą bez specjalnych granic, w sensie uprzedzeń. Jest bardzo otwarta na ludzi i zawsze miała mnóstwo ludzi wokół siebie z różnych środowisk. Taka jest nieograniczona. I, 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 i też wydaje mi się, że wiek nie jest dla niej specjalnym problemem, bo faktycznie jej przyjaciele i są młodzi, i są starsi, i są tacy, i są tacy.